Dziś na kanale o technologii prosty sposób na to, jak niedużym kosztem zrobić być może najciekawszą przenośną konsolkę, jaką kiedykolwiek widzieliście. Temat przenośnych konsolek mam wrażenie, że z roku na rok tylko rośnie. Coraz więcej ludzi interesuje się tego typu sprzętem do grania. Dlaczego tak jest? Tego oczywiście nie wiem, ale moja teoria jest taka, że to wygląda podobnie jak u mnie. Czyli najwięcej grałem jednak za dzieciaka, kiedy byłem dużo młodszy. Teraz to pokolenie graczy, które już wyrosło, samo ma coraz częściej dzieci. Tak jest właśnie u mnie. No a przy dzieciach wiadomo, że nie gramy już na konsoli, na telewizorze czy na komputerze, tego czasu jest mniej. Szukamy raczej gdzieś takiego grania mobilnego, gdzieś, gdzie z tym sprzętem można się ukryć, pograć na przykład krócej znacznie niż kiedyś, ale jednak do tego swojego hobby wrócić. No i tutaj handheldy, słuchajcie, sprawdzają się wręcz idealnie. I tutaj pojawia się właśnie ten gagatek. Jak możecie się domyślić, to nie jest żadna oficjalna konsola, to nie jest jakaś nowa wersja Switcha, chociaż być może może komuś przypominać taki sprzęt. To jest urządzenie zrobione na bazie tabletu, bardzo taniego tabletu, no i kontrolera. A już na wstępie powiem Wam, że partnerem tego odcinka jest firma Xiaomi, firma, która dostarczyła nam nowy tablet Redmi Pad SE 8.7 cala, czyli nowy, bardzo tani tablet kosztujący zaledwie 499 zł, a o naprawdę fajnych możliwościach. O samym tablecie powiemy sobie troszkę więcej we fragmencie sponsorowanym, ale teraz wróćmy jednak do tego, jak zrobić z niego naprawdę przystępną cenowo przenośną konsolę. No ale zanim, po co w ogóle robić taką przenośną konsolę? Przecież rynek pęka w szwach od rozwiązań, których nie trzeba składać samemu w domu, kombinować, rozkminiać, jak to wszystko połączyć, a kupić po prostu coś gotowego. No ale właśnie, czy na pewno tak jest? Bo sprzętem, który zapoczątkował chyba całą tą erę takich współczesnych handheldów jest, wydaje mi się, Nintendo Switch, czyli konsola, która dzisiaj jest już absolutnym dziadkiem technologicznym. Ten sprzęt, kiedy wychodził 7 lat temu, już wtedy był przestarzały. Dzisiaj właściwie ma w sobie komponenty, które mają już niespełna dekadę, więc naprawdę jest to sprzęt tylko dla zapaleńców, tym bardziej, że gdzieś na horyzoncie już majaczy druga wersja tego urządzenia, więc nie sądzę, żeby była duża grupa ludzi, która w tej chwili skusiłaby się jednak na zakup tego Nintendo Switcha. No to może takie chińskie retro konsolki, które też Wam na tym kanale pokazujemy regularnie. Wychodzi tego naprawdę dużo, jak sami pewnie wiecie. No ale właśnie, sprzęt jest fajny i godny polecenia, natomiast są to sprzęty, które potrafią odpalać tylko stare, naprawdę stare gry. Jeżeli chcielibyście pograć jednocześnie w coś zupełnie nowszego, w coś współczesnego, no to nie na tym sprzęcie. W takim razie może jednak pójść na przykład w streaming, czy to lokalny, czy to z chmury i skupić się na tego typu urządzeniach. To jest akurat PlayStation Portal, które też już kilkukrotnie Wam pokazywaliśmy. Ponownie, to rozwiązanie ja uważam akurat za bardzo fajne, ale wydaje mi się, że ono nie ma aż tylu zwolenników, bo jednak ludzie mają albo za słaby internet, albo za słabe połączenie, za duże lagi, no cokolwiek. Tych powodów jest milion, dla których streaming wydaje mi się, że nie przyjął się tak na masową skalę. No a może nie wymyślać koła na nowo, tylko zrobić sobie handhelda ze smartfona, dokupić taki kontroler typu, nie wiem, Razer Kishi, no i grać na ekranie telefonu, czy to w streamingu, czy to w jakieś gry mobilne, czy to w retro gry. Te nowe telefony mają taką moc obliczeniową, że przecież jest to możliwe.
No i ponownie, niby fajnie, niby można, ale tak, po pierwsze, rozładowujecie baterię w swoim głównym urządzeniu, które i tak już jest wyżyłowane i być może nie starcza Wam do wieczora. No i po drugie, siłą rzeczy ekran smartfona jest mały, więc nie dziwię się, że dużo osób szuka handhelda, który ma po pierwsze duże możliwości, po drugie nie będzie drogi, a po trzecie będzie miał duży ekran, którym da się grać już nie tylko w stare gry, ale też w te zupełnie najnowsze. No i jak zabrać się za coś takiego, jak zrobić taką przenośną konsolkę? No sercem jest oczywiście ten tablet. Ja tutaj pokażę Wam to na przykładzie Redmi Pad SE 8.7 cala, do którego mam wpięty, tak jak widzicie, kontroler, który naprawdę bardzo mocno upodabnia to do przenośnej konsolki. To jest akurat kontroler gamesor G8 Galileo i ogólnie to rozwiązanie naprawdę Wam polecam, bo wszystko się tutaj zgadza, bo mamy tutaj i analogi z efektem Halla, więc one nigdy nie zaczną driftować, bo są magnetyczne. Mamy też najprawdziwsze analogowe tutaj z tyłu triggery, więc to też jest fajne w wielu grach. Mamy też tu, słuchajcie, mnóstwo magnetycznych elementów, więc można zdjąć taką obudowę. Można sobie zmieniać w ogóle te gałki analogowe, w zestawie są trzy różne, jeżeli ktoś chciałby sobie wymienić. Nawet można zmieniać, słuchajcie, kolejność przycisków, czyli B zmienić z A, X z Y. Też na poziomie software'owym można to wykonać, więc czy gracie w gry z padem takim a la Xbox czy a la Nintendo, i tak tutaj na tym jednym sprzęcie możecie to sobie ogarnąć. No i takie akcesorium siłą rzeczy jest dodatkowo płatne. Jest to koszt 300 zł, 300 z groszami. Natomiast pamiętajcie, że też nie jest to wymagane. Jeżeli jesteście graczami, na pewno już macie jakiś kontroler w domu, niekoniecznie mobilny. A pamiętajcie, że do tego tabletu podłączycie czy to przewodem USB-C, czy to bezprzewodowo przez Bluetooth. Zarówno pada od PlayStation, jak i pada od Xboxa, jak i jakiegokolwiek innego tak naprawdę pada. Może to być dowolny kontroler, do którego możecie dokupić uchwyt taki na tablet i trzymać to po prostu w ten sposób. Co Wam tylko podpowiem w przypadku tego konkretnego modelu gamesor G8, jego niestety nie da się rozciągnąć fabrycznie na szerokość tabletu, ponieważ jest on zaprojektowany do współpracy ze smartfonami i w związku z tym trzeba wykonać moda, żeby wydłużyć go na większą długość. Ja nie będę Wam mówił, jak to zrobić, znajdziecie sobie tutoriale na pewno na YouTubie. Można to zostawić tak, jak jest po tym modzie, można sobie też wydrukować, zobaczcie, tak jak właśnie ja tutaj mam taki element na tył, który sprawi, że wygląda to właściwie jak takie fabryczne urządzenie. Oczywiście pomijając kolor, taki element wydrukował mi akurat mój dobry znajomy Korsan, bardzo pozdrawiam. I słuchajcie, zanim przejdziemy już do samych gier, zanim pokażę Wam, jak to działa i co można na takim tablecie, naprawdę niedrogim tablecie uzyskać, to przejdźmy teraz do fragmentu sponsorowanego, w którym opowiem Wam trochę więcej o tym tablecie. Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o sam tablet, można go kupić w takim właśnie opakowaniu, jak widzicie, Redmi Pad SE 8.7. Tablet można kupić w naprawdę bardzo okazyjnej cenie, ponieważ wynosi ona 499 zł. Za nowe urządzenie naprawdę cena jest wręcz genialna, zwłaszcza w tych czasach.
Więc oczywiście to nie będzie topowe urządzenie, jeżeli chodzi o specyfikację, ale w swojej cenie uważam, że i tak zapewnia naprawdę komplet bardzo fajnych i użytecznych, no i dobrych po prostu podzespołów. Bo zacznijmy od samego ekranu, czyli rzeczy chyba najważniejszej tak naprawdę. Tak jak Wam wspominałem, mam przekątną 8,7 cala, no i dosyć wąskie ramki dookoła, więc sami zobaczcie, jakim poręcznym jest to urządzenie, jak to fajnie leży w dłoni, jak to dobrze sprawdza się i do przeglądania internetu, i do czytania książek. Na przykład polecam bardzo aplikację Kindle na tym. No i poza tym też oczywiście do rozrywki, co za chwilę Wam pokażę. Jest to panel IPS, jego rozdzielczość to 1340 na 800 pikseli, więc to na pewno nie rekordowa, ale umówmy się, w tej cenie uważam, że jest akceptowalna, zwłaszcza do zastosowań, które zaraz Wam pokażę, czyli do streamingu i także do gier retro. Ale co w tym ekranie jest ciekawego, to fakt, że ma on wysokie odświeżanie 90 Hz, więc treści tutaj wyświetlane naprawdę są bardzo płynne. Tak jak widzicie, to wszystko działa naprawdę dobrze. Tym bardziej, że mamy tutaj Androida 14, czyli najnowszego, z nakładką oczywiście HyperOS od Xiaomi. Druga fajna cecha to jest bateria 6650 mAh, a zobaczcie, że mówimy o urządzeniu naprawdę smukłym, więc fajnie, że zmieścił się taki duży akumulator. W połączeniu z tym ekranem, który, tak jak Wam mówiłem, nie jest jakoś wyżyłowany technicznie, mamy naprawdę bardzo, bardzo długi czas pracy na ładowaniu. Jeżeli będziecie na tym grać tak jak ja, to spodziewajcie się, że będziecie musieli naładować to urządzenie. No ja ładowałem raz na tydzień dosłownie, chociaż też nie gram w jakichś nie wiadomo jak długich sesjach. Ale kilkanaście godzin takiej czystej pracy spokojnie na tym wyciągniecie, zwłaszcza jeżeli chodzi o streaming. Jeżeli chodzi o łączność, dwuzakresowe Wi-Fi w standardzie AC, czyli Wi-Fi 5, do tego fajna, nowoczesna obudowa, bardzo duża poręczność, tak jak wspomniałem, 370 gramów to waży, grubość 8,88 mm, tak jak mówiłem, urządzenie bardzo smukłe, bardzo ładne, z taką fajną chropowatą też z tyłu fakturą, być może widzicie to na przebitce. A jeżeli chodzi o podzespoły, mamy tutaj procesor MediaTek Helio G85, 4 GB RAMu i 64 albo 128 GB przestrzeni na dane. Ponownie, nie jest to na pewno żaden top, ale pamiętajcie, jaką mamy cenę, 499 zł, a i tak te parametry pozwolą bardzo sprawnie robić to, co za chwilę Wam pokażę, czyli grać na tym urządzeniu. Więc produkt jest dostępny do zakupu na stronie producenta w naprawdę atrakcyjnej cenie. Linki znajdziecie w opisie tego materiału. Jeżeli chodzi o systemy możliwe do emulacji, oczywiście możemy tutaj włączyć te najstarsze retro konsole. Mam tu na myśli na przykład Game Boy Advance. Wszystkie gry, cały katalog będzie tutaj odpalony. Możecie sobie swobodnie grać i powiem Wam, że te gry na takim dużym ekranie naprawdę fajnie wyglądają, bo wiadomo, to są takie gry pikselowe w stylu mocno retro, ale ma to swój bardzo duży urok i na tym dużym ekranie też to potrafi bardzo fajnie wyglądać.
I w przypadku systemów takich jak Game Boy Advance macie naprawdę do wyboru bardzo dużo emulatorów na Androidzie. Ja polecam Wam taki dosyć prosty Pizza Boy, on ma darmową wersję, ma też wersję płatną, jest bardzo prosty w konfiguracji i generalnie dobrze się na nim gra. Ale dobrym wyborem może być też bardziej zaawansowany RetroArch. Z kolei jeżeli chodzi o takie bardziej zaawansowane systemy, możemy tu odpalić gry z PlayStation 1 i to też działa bez żadnego problemu. W przypadku PlayStation 1 polecam Wam emulator ePSXe. Bardzo dobrze się na nim gra, mamy tutaj dużo opcji do ustawiania, a jeżeli chodzi o samą wydajność tabletu, to poradzi on sobie z grami na PlayStation 1 renderowanymi w dwukrotności oryginalnej grafiki. Wtedy mamy pełne 60 klatek na sekundę, a w niektórych grach możemy wymusić też czterokrotną rozdzielczość natywną. Do tego możemy sobie włączyć haki na proporcję 16:9, więc naprawdę fajnie wygląda to na tym ekranie. A możliwości kończą się na PSP, czyli PlayStation Portable. Jak widzicie, ja gram teraz w grę God of War na PSP w emulatorze. Jest to jedna z najbardziej wymagających gier, jeżeli chodzi o emulację właśnie PlayStation Portable. No i zobaczcie, że utrzymuję tutaj pełne 60 klatek na sekundę. Ta rozgrywka jest mega płynna przy wymuszeniu rozdzielczości dwa razy natywnej PSP. Możemy pokusić się też o wyższe rozdzielczości, wówczas też to dobrze działa, natomiast jest to trochę marnowanie zasobów, bo na tym ekranie i tak większej różnicy nie zobaczymy. Przy tej dwukrotnej rozdzielczości obraz jest bardzo ostry, szczegółowy i wygląda to naprawdę fajnie, właściwie jak taka niemal natywna gra na Androida. No i tak jak mówię, pełne 60 klatek na sekundę. Mocy jest niestety trochę za mało, żeby emulować PlayStation 2. No niestety na tym pułapie cenowym jest to jeszcze niemożliwe w świecie technologii. Jeżeli chodzi o wspomniane PlayStation 2, to co prawda można zainstalować emulator. Tutaj polecam Aether EX2, czyli chyba najlepszy tego typu emulator na Androida. Natomiast jak widzicie, to jest takie średnio grywalne, bo mam tutaj odpaloną grę właśnie na PlayStation 2, mam mnożnik razy 1, czyli to jest ta podstawowa grafika bez jakichś ulepszeń, a i tak otrzymujemy tutaj niestety płynność około 20 kilku klatek na sekundę. Ta gra nie jest renderowana w takiej pełnej szybkości i niestety jest to tak średnio grywalne, powiedziałbym, raczej tylko dla zapaleńców. Według mnie niestety do PS2 brakuje troszkę mocy. Ale z ciekawych rzeczy zadziała Wam na przykład Dreamcast i to też właściwie praktycznie cały katalog, więc też możecie sobie odpalić czy to mojego ukochanego Tony'ego Hawka 2, czy też, nie wiem, jakieś na przykład Crazy Taxi, tam katalog gier jest przepotężny i ten sprzęt w takich zastosowaniach też oczywiście da radę. A skąd pozyskiwać gry do takich retro systemów? No tutaj Wam oczywiście nie podam linków, żebyście sobie ściągali jakieś piraty z internetu. Co to? To nie. W piraty się, pamiętajcie, nie bawimy, więc pamiętajcie, że jeżeli chcecie się pobawić w takie retro gierki, legalną opcją takiej zabawy jest pozyskanie romów gier na bazie kartridży, na bazie płyt, na bazie jakichś innych nośników z konsol, które już macie i zrobicie po prostu ich cyfrową kopię, którą następnie wgracie do emulatora, bo samo korzystanie z emulatora jest oczywiście jak najbardziej legalne.
No i po drugie, przejdźmy teraz do sekcji streamingu, bo oczywiście możemy tutaj też strumieniować gry przez internet i to takie zupełnie najnowsze gry, najbardziej wymagające gry. Oczywiście, tak jak mówię, jest to granie w chmurze. I tutaj ja od lat używam i też Wam zdecydowanie polecam usługę GeForce Now, bo ta usługa ma swoją darmową wersję, ale generalnie jest na abonament. Typowa wersja abonamentu kosztuje około 100 zł, no ale macie w niej dostęp do PC-ta napędzanego RTX-em 4080, więc naprawdę kawał sprzętu, który pozwoli Wam uruchomić już m.in. Cyberpunka z ray tracingiem, więc naprawdę jest na czym zawiesić oko. I ja generalnie uważam, że takie rozwiązanie jak streaming jest chyba przyszłością tak naprawdę gamingu, bo zauważcie, że mamy tutaj 100 zł miesięcznie. Jeżeli ten abonament opłacacie, macie dostęp do tego naprawdę totalnie kozackiego sprzętu, jeżeli chodzi o gaming. I pamiętajcie, że jeżeli pojawi się nowa generacja kart graficznych od Nvidia, czyli na przykład 5080 za jakiś czas, no to w cenie tego samego abonamentu dostaniecie upgrade. Tak właśnie było w przypadku 3080 i przejścia na 4080. Jak płacicie abonament, macie dostęp do tych najnowszych kart graficznych. Więc ta stówa miesięcznie to jest tak naprawdę 1200 zł w skali roku. No a sami sobie policzcie, ile musielibyście wydać, żeby co roku robić upgrade waszego komputera gamingowego. No to są znacznie większe kwoty, więc jeżeli rzeczywiście zamierzacie tylko grać, a nie wykorzystywać kompa do jakichś zaawansowanych obliczeń, do projektowania czy czegoś takiego, no to serio chmura ma dużo sensu, szczególnie że już ten internet, jeżeli macie stabilny, na przykład światłowodowy, tak jak ja, no to trudno tutaj poczuć jakieś lagi, a już tym bardziej, że właśnie Nvidia odpaliła teraz serwer polski, umieszczony po prostu u nas w kraju. I tutaj według pomiarów lag pomiędzy wami a tym serwerem wynosi 5 milisekund. Czyli to jest mniej więcej tyle, ile wynosi lag pomiędzy na przykład konsolą a padem podłączonym przez Bluetooth, więc tu już totalnie nie czuć opóźnień. Jeżeli macie szybki internet po swojej stronie, to po stronie usługi od zaplecza no jest już taka szybkość, jakbyście mieli to natywnie odpalone. I to czuć już nawet na takim sprzęcie, więc serio jest na czym zawiesić oko i to mimo tego, że mamy tutaj Wi-Fi 5, a nie nowsze Wi-Fi 6. Jeżeli macie dobre routery w domu, no to powiem Wam, że tak naprawdę nie robi to wielkiej różnicy. Jeżeli macie dobry sygnał na Wi-Fi 5 i tak streaming jest bardzo, bardzo dobry. Wszystko, co tu powiedziałem, dotyczy też Game Passa, bo można tu oczywiście streamować gry Xboxowe z Game Passa. Sprawdzałem, działa bardzo dobrze. A trzecią rzecz, jeżeli chodzi o chmurę, którą sprawdziłem, to jest z kolei lokalne strumieniowanie z PlayStation 5 za pomocą funkcji Remote Play, ale uwaga, nie w oficjalnej aplikacji, bo do niej trzeba podłączyć ten prawdziwy pad od PlayStation, ale w aplikacji PS Play, bo ona obsługuje zewnętrzne kontrolery, w tym takie właśnie fizyczne, jak mamy tutaj, czyli na tym można grać na PlayStation 5, streamować. Ja na przykład grałem w Ghost of Tsushima, ale może to być oczywiście dowolna gra odpalona na waszym playaku, więc no też myślę, że fajna opcja i tańsza alternatywa, być może też lepsza, bo z większym ekranem i równie wygodna, co PlayStation Portal. A tym bardziej pamiętajcie, że na PS Portal mamy tylko jedną funkcję, czyli właśnie strumieniowanie, PS Remote Play, natomiast tutaj w takim tablecie możemy sobie robić dosłownie co na nim chcemy. No i to właściwie tyle. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim rozwiązaniu. Czy tego typu sprzęt, czy takie wykorzystanie, myślę trochę nadal nietypowe tabletu Wam przypadło do gustu? Czy chcielibyście coś takiego sami sprawdzić? Ja Wam powiem, że naprawdę bardzo mi się to podoba, a już szczególnie ten, mówiąc brzydko, form factor tego tabletu, bo dosyć odświeżające jest to, że ten sprzęt można trzymać w jednej ręce, a szczególnie po tym, jak świeżo co się testowało tablety 13-calowe, które jednak wymagają i plecaka i tak dalej, to jest dużo bardziej poręczne, no oczywiście kosztem możliwości, ale też z drugiej strony te możliwości mogą być większe, no bo taka przenośna konsolka, no to jest coś, to mi się naprawdę bardzo podoba. Dziękujemy firmie Xiaomi, że była partnerem tego odcinka i że też umożliwiła nam pokazanie między innymi takich retro gier na tego typu sprzęcie, bo przy okazji chcę też Wam powiedzieć, że Xiaomi będzie jednym z pierwszych partnerów naszego nadchodzącego wielkimi krokami Muzeum Gier i Technologii, które będzie otwarte w Białymstoku, a z którego materiały na pewno niebawem zobaczycie też na naszym kanale. Także dzięki. I dziękuję też Wam za obejrzenie tego materiału do końca. Jeżeli byliście tutaj z nami od początku do końca, napiszcie proszę nasze klasyczne badanie statystyczne w komentarzach. Niech dzisiaj to będzie hasło duża konsolka. Wtedy będę wiedział, że ten materiał obejrzeliście w całości. Zachęcam do zostawienia też łapki w górę oraz suba, no i do oglądania kanału o technologii, kanału o domu, a także do słuchania podcastu o technologii. Do zobaczenia, do usłyszenia.